Dziś jest wspaniały dzień. Od dziś Laura zostaje dyrektorką naszej szkoły. Gratuluję, siostrzyczko. Nie ma się z czego cieszyć. Zuzia i Julcia są najlepszymi przyjaciółkami. Klaso, oto nowy uczeń. Ojej, ale ciacho. Siadaj. Hej, mogę pożyczyć długopis? Dziękuję. Dlaczego mnie nie poprosił o długopis? Lauro, potrzebuję twojej pomocy. Co jest, Zuziu? Ona chce ukraść mojego chłopaka. Zrób coś z tym. Nowy, siadaj tu, a ty do tyłu. Dziękuję, Lauro. Wszystko dla mojej małej siostrzyczki. Przesadź Julcie dalej. Julciu, jeszcze dalej. Jeszcze. To nie wystarczy. Zrobię kawał mojej siostrze dyrektorce. Ten znak będzie lepszy. W końcu. To nie jest łazienka. I jeszcze dostałem jedynkę. Co za głupi dowcip. Zuzia uwielbia żuć gumę. To bardzo denerwuje Tina. Zuziu, podejdź do tablicy. Co? Guma pod ławką? Dam jej lekcję. Co to? O nie, moja guma! Spróbuję ją odgryźć. Więcej chipsów. Pycha. O nie, chyba czas trochę schudnąć. Uwaga wszyscy! Obiadów nie będzie do odwołania. Co? No nie! Jeszcze parę chipsów i zaczynam dietę. Dyrektorka nagle przerywa lekcję. Zuziu, przepraszam, przyjdź na chwilę do mojego gabinetu. Już idę.
Mam prezenty. Modne okulary. Dzięki, ale podziękuję. Gumowy kurczak wygląda zupełnie jak ty. Mam tu dużo rzeczy. Nie potrzebuję tego. Ale fajne rzeczy można znaleźć w rzeczach znalezionych. Ojej, fajna lornetka. Proszę, a ja to zatrzymam. Zawsze taką chciałam. O, znalazłaś moją lornetkę. Wielkie dzięki. Oto wasze testy. Zupełnie się nie uczyłem. Tin, chodź do mojego gabinetu. Ja? Już idę, pani dyrektor. Oto on. Powodzenia. To dla ciebie. Co? Ściągi. Zuziu, jesteś genialna. Dziękuję. Cieszę się, że mogłam pomóc. Kolego, zobacz, co mam. Teraz poradzimy sobie bez problemu. Ta spódniczka mogłaby być krótsza. Te dzisiejsze dzieciaki. Dziś piszemy test. Chyba tylko Julcia jest przygotowana do testu. Spróbuję ściągać. O, to okropne. Dyrektorka przyszła. Masz tu wszystkie odpowiedzi. O! Tu C, tu A. Gotowe. Proszę. Świetnie, dziękuję, siostro. Proszę, muszę lecieć. Tin ma świetny plan. Dziś pocałuję Zuzię. Nie ma mowy. Zuziu, co ty sobie myślisz? Całowanie. W mojej szkole. Melanio, widziałaś moje nowe buty? Ojej, są takie stylowe. Też tak myślę. Fajne, co? Zuziu! Wiedziałam! Zabrałaś moje buty. Oddawaj je w tej chwili. Kłótnia z dyrektorką nie ma sensu. Dobrze, że ma swój plecak. Zaczynamy lekcję.
Spóźniłaś się, Zuziu. Jestem siostrą dyrektorki. Po co mam się spieszyć? Pora na imprezę. Wyłącz muzykę, jesteś w klasie. Wezwę dyrektorkę. To skandal. Dlaczego mnie nie zaprosiłaś? Co? Kocham imprezy. Ale piękny poranek. Cześć wszystkim. Jestem waszą nową dyrektorką. O nie, co oni robią? Przestańcie, wystarczy. Wstawaj, siostro, spóźnisz się do pracy. Jak można tak kogoś budzić? Jesz śniadanie? Też chcę takie. Łapy precz. To moje śniadanie. Twoje jest tutaj. Co? To moja praca domowa. Dokładnie, posiłek dla mózgu. Moja siostra tak o mnie dba. Rozwiążmy to równanie. Zuziu, chodź tutaj. Oto moja odpowiedź. Nie, to nie jest dobry wynik. Nie chcę tego słuchać. Jestem siostrą dyrektorki. Ciężko się z tym nie zgodzić. Witam wszystkich. Zuziu, co to ma być? 2 plus 2 to 6, a nie 5. Powinnaś to wiedzieć. Jak ty uczysz swoich uczniów? Co? Nie zgadzam się. Dość. Koniec lekcji. Właściwie wynik to 4. Zuzia śpi na lekcjach. Pani dyrektor? Dzień dobry. Profesorze Cosinus, pana uczennica śpi. Nie chciałem jej budzić. Ja to zrobię. Hej, siostrzyczko. Czego chcesz? Spanie na poduszce jest wygodniejsze. Masz rację. Pa, pa. O, to kontynuujemy. No ludzie, kto trafi, wygrywa. Chyba dyrektorka nie jest zbyt popularna. Cześć! Co wy robicie? Nie wstyd wam? Ups. Tak wygląda siostrzana lojalność.
Zuzia postanowiła zrobić kawał nauczycielowi. Proszę. Wielkie dzięki. Zobacz, co zaraz się stanie. Uwielbiam jabłka. O, mój ząb! Czy to żart? To nie ja. Pani dyrektor, to skandal. A ja dałam się nabrać. Nie wiem, o czym mówisz. Gratulacje, Zuziu. Od teraz jesteś dyrektorką naszej szkoły. Pani prezydent chce ci pogratulować. O tak, siostro. Podobał ci się nasz filmik? Napisz w komentarzu, która postać spodobała ci się najbardziej. I nie zapomnij kliknąć lubię to, subskrybuj nasz kanał i kliknij w dzwonek, żeby nie przegapić nowych przezabawnych filmików od Troom Troom.